Sami będziemy kowalami swojego losu.
Siemano moi drodzy, tu Paradoks. Zapraszam na e, kolejny odcinek z gry God of War Ragnarok. E, znajdujemy się w nowej krainie, e, równiny. E, dotarliśmy tutaj za Birgirem, który wypadł nam z łodzi w czasie e, ataku smoków. No i chcemy go odnaleźć. Dobra, zmieniliśmy w poprzednim odcinku porę dnia i myślę, że możemy, możemy sobie wziąć i dalej zwiedzać to miejsce i odkrywać, co tu trzeba zrobić. Tak myślałem, żeby pójść tędy, ale widzę, jest tutaj trochę zagrożeń i mm, chyba wejdziemy przez bramę do samego początku. Myślę, że to będzie dobry pomysł. O, właśnie tutaj. Dobra, zobaczymy, co nam się pootwierało dzięki zmianie pory dnia. Pójdziemy sobie na prawo. Zobaczymy, co tutaj jest. Ok. Jest jeszcze jedna kula. Dobra, i ten ziomek. A, Atreus go zabił. Pięknie. Dobra, zobaczymy, co tutaj się kryje. No, widzę, że tutaj troszeczkę czasu spędzimy. Całkiem duży obszar nam dali do zwiedzania i odkrywania. Mam... Wow, wow, wow. Za szybko. Dobra, co my mamy tutaj? Okej, życie, nie ruszam. Przyda się. E, kogoś słychać.
Co tu jest? A, dobra. Nic mu tak nie zrobimy. O, dawaj. Atakuj. Wow, już tak z grubej rury? Tu trzeba atakować z przodu, no bo niestety z tyłu ma tarczę. Kurde, się obrócił, no. Wow. Ej, szalony. Wow. Uciekaj! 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 Ła! No ty gnojku, ty, no.
Rzuć toporem w to, co świeci!
Kurde.
Palisz się, Kratosie! To chwilowe!
Nie zdążyłem. Tak on to szybko zrobił. No atakuj. Kurde, jeszcze? Dobra, użyjemy szału.
Wow! To było mocne!
Ty, on... No do cholery. Nie miałem topora, żeby w niego trafić. No dawaj. Kurde, jak na takiego mini bossa całkiem długo walczymy. No i... I po nim. No a Atreus jesteś z jego strony, to...
Znowu to puszczanie. Kurde, prawie mnie zabił tym. Dobra, to było życie. Masakra. Uuu, całkiem sporo nam to uzupełniło. No, atakuj. Dobra.
Co to było? Może dziennik, który upuścił, coś nam powie?
Ścieżka kłamstw.
Ścieżka kłamstw. Bracia, zostaliśmy oszukani. Całe życie kroczyliśmy naszą ścieżką, pragnąc dowiedzieć się, co czeka na jej końcu. Mówiono nam o chwale spływającej na wędrowców. Obiecywano, że tam, dokąd zaprowadzi nas droga, odnajdziemy prawdę. Okazało się jednak, że karmiono nas kłamstwami. Ścieżka nie wiedzie ku zbawieniu ani oświeceniu. Prowadzi do podboju, okrucieństwa, krwi. Postanowiłem z niej zejść. Mam nadzieję, że pójdziecie za moim przykładem. Wasz brat Birgir.
Napisane przez Birgira? Może to właśnie za nim posłali tego kolesia. Kolejny z tych tajemniczych kryształów.
Musi tu gdzieś blisko być. Hmm. A teraz pytanie, w którą stronę iść? Dobra, tutaj mamy część zadania.
Przynieśliśmy to, czego szukasz.
Dziękuję. Ukochana czeka na mnie w Folkwangu. Poproszę ją, by spędziła ze mną wieczność. Jak mogę się odwdzięczyć?
Powiedz, co pamiętasz z tego dnia.
Wszedłem do sali biesiadnej i Thor tam był.
W Vanaheimie? Wiesz, co tam robił?
Krążyły pogłoski, że szukał obozu wojskowego Wanów. Nie chciałem mieć kłopotów, więc szybko wyszedłem. I tyle go widziałem. Ale może inni wiedzą coś więcej.
A może Thor się z kimś umówił w tej sali biesiadnej?
Hmm.
Ej, myślisz, że spotkał się z mamą?
Ze mną Fej nigdy nie piła. Nie zrobiłaby wyjątku.
Czasem wcale nie znamy tych, których kochamy, bracie.
E, dobra, pokażcie mi ten amulet. O, Co jest z włócznią? Coś tu dostaliśmy. Aha. Eee, ochrona, ogłuszenie, obrażenia. Obrażenia, pewno, że obrażenia. Dobra, ale ja chcę zobaczyć ten amulet. A, przydałoby się naprawić jeszcze jedno miejsce. Ale co ten amulet tutaj nam dał? Tak, to było tu, tak. Eee... Gdy zdrowie Kratosa spadnie do krytycznego poziomu, daje krótkotrwałą, niezniszczalną barierę. Premia do siły oraz przypływ zdrowia po zakończeniu trwania premii. Fajne to. Fajne. Jak będę miał ten, to jak będę miał jeszcze jedno miejsce, to na pewno tego użyję. No dobra, idziemy tędy. To miejsce już oczyściliśmy. Aha, tu możemy zejść. Znowu te. No i teraz nie wiem, zjechać tutaj? Czy iść tędy, bo tutaj niestety nie zejdziemy, nie? No właśnie. Tu nic takiego widzę, że nie ma. A tu chyba wracamy. Wracamy do punktu, którego przyszliśmy. Gdzie on, kurde, jest? O! Dobra, jednego mniej? Nie, jeszcze nie. Zginął? No co za... Co to są za...
To źródło. Słyszę, że coś w nim jest.
Aaaa!
Złości się. Nie może się wydostać. Smok wrócił!
No to jak to...
Twojej lewej!
Jak to oczyścić? Jak to oczyścić, żeby smoka uwolnić?
Zmieniam!
A może? Nie. Nie, chyba mu to nic nie robi. <laughs>
Odlatuje!
Atak, a następnie odwrót. Mądrze.
Ty, tam jest zwierzę, które ledwo zipie.
Chwilę, co ten ognik robi gazeli?
No właśnie.
Przerwiemy mu.
A jak to przerwać?
Wystraszyłeś go. Wraca do swojego źródła. Co mówisz? Nie ma za co. Jest wdzięczna. Powinniśmy się tu jeszcze rozejrzeć. Może jest tu więcej ogników.
Kurde, ile tu jest rzeczy do robienia. Kolejna misja.
Spójrz! Metalowa płyta ze świecącymi runami. Myślisz, że ma coś wspólnego z ognikami?
Na pewno, tylko jak je teraz... Co tu trzeba zrobić?
Auka!
No, Atreusie, pokombinuj. Bo ja tutaj... O, tam jest kolejny drapieżnik. Raczej drapieżnik, kolejne zwierzę, które potrzebuje naszej pomocy.
Patrz, kolejny ognik. Żeruje na gnu.
Okej, oni... Te ogniki lecą do... No dobra, to jest drugi, tak?
Nie, bało się. Cierpiało.
Już nie cierpi.
Ano, dobrze, że w ostatnich chwilach znalazło ukojenie.
Tam jest trzeci chyba.
Płyta sprawia, że ogniki nie mogą opuścić źródeł. No, z wyjątkiem tych, które się uwolniły.
No, mamy trzecie.
Spójrz, kolejny ognik. Żeruje na gnu.
Okej, mamy wrócić do płyty z ognikami. Dobra. Czyli coś nam się udało, tak powiem, odkryć.
Potrzebujesz leczenia?
Pewno, że tak.
Rozumiem. Jak wolisz. Wszystkie ogniki uwięzione. Może zerkniemy na tę dziwną płytę. Świetnie! Wszystkie runy się świecą. Ogniki wróciły do źródeł i płyta już ich nie wypuści. Udało się.
No dobra, Atreusie, ale co to dało?
Nie byłbym taki pewien.
Aha.
Włączyły się! Musimy go zniszczyć, ojcze! Mamy szansę!
Ataku!
Zbliż się i atakuj!
Auka!
To jest?
Musisz zniszczyć te źródła!
A! Kurde, nie zdążyliśmy. Kurde, staram się nie być blisko, że jak wpadnie. Dobra, jedno rozwalone.
Źródła, bracie! Zniszcz je!
A, nie dobiegnę. <laughs> Ale nie trafiłem. Dobra. To następne starcie.
Skupmy się na rdzeniu!
Gdzie on się pojawi? Jeszcze mi smok tu potrzebny.
Mamy szansę!
Zbliż się i atakuj!
No, on jest trudniejszy niż tamte poprzednie stwory. Dobra, dwa zniszczyliśmy. Gdzie on wyszedł? No, mało życia mi zostało.
Musimy zniszczyć źródła!
Gdzie są? Jeszcze, jeszcze tam. O, nie dobiegnę. Tutaj teraz. O.
Smok atakuje!
No nie, teraz serio, szybko. Bo zginę. Co jest? Gdzie jest ten smok?
Uwaga, smok! Nad tobą, ojcze! Smok! Ogłuszony!
Kurde, jeszcze raz mi tak zrobi i będzie po mnie, nie? Dobra. Tam jest życie.
Ogłuszony!
Dobra robota, tak trzymaj!
Dobra, gdzie jest ten czwarty ognik? Bo to chyba jeszcze trzeba... Czekaj, tutaj uciekał, nie?
Najpierw strzały.
O, jest.
Wiesz, co robić, bracie.
To jest tam.
Pałka! Musimy zniszczyć źródła!
Dobra, mamy to.
No, ogniki już nam nie zagrażają. Nie rozumiem, jak udało im się uciec i złączyć w to coś.
Łańcuchy nie są wieczne. Ich więźniowie w końcu się oswobadzają, w ten czy inny sposób.
Święte słowa, bracie.
Okej, możemy włócznię ulepszyć, widzę. Dobra, ta przysługa ukończona.
Ale tu mamy... Chciałbym się dostać tu do góry, ale nie jestem w stanie. A, oni się leczą. Dobra. Dobra, zejdziemy z tego miejsca, zobaczymy tą stronę. Bo tutaj... Co to jest za miejscowa? Aha, dobra. Znane miejsce. Czyli tędy. Chyba zjedziemy na dół. Tak mi się wydaje. Chociaż jeszcze może obejrzymy. A, dobra, już wiem, co to jest. Byśmy od tej strony gdzieś chyba musieli, nie? Dobra, idziemy na te.
Jak miło! Masz wszystko, czego mi trzeba do ulepszenia naszej włóczni.
A, właśnie, ulepszenie włóczni. No, bym zapomniał, ulepszymy ją sobie.
Czego ci trzeba?
Pięknie, szósty poziom.
Nie, żebym śmiał twierdzić, że dzieło pani wymaga ulepszeń, ale...
Ty, w sumie.
Co poda?
Mogę dalej? Nie, dobra.
Wróć, jeśli będziesz chciał coś kupić.
No dobra, ulepszyliśmy włócznię. Weźmiemy sobie jeszcze to, co tutaj jest w tej skrzyni.
A, kolejny kryształ. Zatrzymajmy go, dopóki nie wymyślimy, co z nim zrobić.
Seidr.
No i dobra, teraz to tutaj. Bo to widzę leczy. Nie, no dalej nie traci
Twoje strzały ją pokonają.
życia. A, trzeba było ją odciągnąć z tego miejsca. Serio. O, tamten traci życie. Kurde, zasłonił kolegę.
Dobra, jednego pokonaliśmy. Drugiego też. Teraz ona też traci życie. Dobrze.
Użyj strzał!
Gdzie ona jest? Dobra.
Co te sługi Seidr tu robiły?
Niektórzy wanowie uciekali się do mrocznej magii, by bronić się przed Asami. Musieli zapłacić cenę.
Ale udało się, zabiliśmy wszystko. Okej, tu mamy teraz skrót. O, życie.
Co tam napisali?
Siur. Zasługujecie wyłącznie na ból. Nie podoba wam się, czym się stajemy. To wy nas do tego zmusiliście. Z każdym dniem coraz bardziej plugawicie nasz świat i zrobimy wszystko, by stawić opór waszym rządom, nawet jeśli zupełnie się przy tym zatracimy. Nawet jeśli ucierpią niewinni. Czyż nie przywykli już do cierpienia? Nie jesteśmy już waszymi poddanymi. Jesteśmy Siur. Czy jak to tam się czyta? O, i mamy Celinę! Daj, chodź tu, smoczku. Czwarty?
Masz go!
Panie Kratosie, widzę, że radzisz sobie doskonale.
Nie potrzebuję twojej zachęty.
O, o nie, uraziłem cię. O nie.
Py.
Chyba go uraziłem.
No dobra, to wracamy na to pole. Tu mamy życie, przyda się. A nie, mam pełne. To luz.
Dobra, myślę, że tutaj zakończymy odcineczek. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, o udostępnieniu. Będę wdzięczny.
Smok wrócił!
E, no i co? Schowamy się za tym drzewem? Da radę? Hehehe. No i co? Z mojej strony to tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej, hej.